To zaczynamy dzisiejszą przygodę, dzisiejsze wykopki, poszukiwania. Wiadomo, od amuletu. Także czacha dymi. Ho, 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 trzymaj czachę, niech za... No dawaj, dawaj wuja, dymaj w nią, chłopie.
No.
Się będą fanty wuja?
No jak? Będą, będą, będą.
Będą fanty czy nie będą fajne? <laughs> Dobra.
<laughs>
Dawaj na bazę, <laughs> do bagażnika. Hop. A teraz oficjalne przywitanko, także witamy Was ponownie z wujkiem na kanale Artur G T.
Siemano.
W kolejnym odcinku, kolejne wykopki, kolejne poszukiwania. Bo wiadomo, czasami jakieś grzyby wejdą, ale to już <laughs> pora grzybów się skończyło, bo przyszły przymrozki. Dzisiaj wujek było minus trzy stopnie rano, nie?
No.
I tak żeśmy trochę obawy mieli, kurde, że bo dzisiaj mamy pole do zrobienia, w sumie pole. Ostatki, to co tutaj nam zostało. Tu już jest obsiane wszystko. Wejść nie możemy, ale mówię, jedno pole jest, już na pewno zostanie na zimę. Tam jest też jeszcze jedno, ale tam to jest wujek kompletnie pod wodą. Wuja mówi, że jezioro to pontonem bardziej, żeby przepłynąć, nie?
Je jezioro. <laughs>
Także atakujemy tutaj tą miejscówkę. Generalnie żeśmy nigdy tego miejsca porządnie nie przeszli, a wyszły naprawdę fajny, fajna rzecz, bo wyszła rzymska moneta. Wujek też tu miał takie parę fajnych rzeczy. Generalnie tych sygnałów nie ma wiele, ale jak coś wpadnie, to jest coś fajnego.
No, coś tam.
A jak będzie oczywiście dzisiaj, to się okaże. W czym wujek?
W praniu.
Tak jest. No i tyle. Oczywiście nowych widzów zachęcam cały czas do tej subskrypcji, do naciśnięcia tego dzwoneczka, żeby być na bieżąco. I co, widzimy się przy jakimś pierwszym, lepszym znalezisku. Co ty już tam patrzałeś? Fant na oko?
<laughs> No oko.
<laughs> Także miłego oglądanka. No pewnie, że fajny wujek.
Fajnie, fajnie.
Pewnie wujek się pyta, czy już filmik ze zlotu był. No pewnie, że będzie, że był, jeszcze nie był. Jutro będzie, bo dzisiaj sobota, a co niedzielę, wiadomo. Jest, a wujek tam wiadomo, swój, wujek swojego fanta marzenie wykopał. Zawsze mi mówi, że marzył o rzymskiej fibuli, no i ma, sobie ją wykopał, nie?
No. <laughs> Tak.
<laughs> Zadowolony, nie? Z wyjazdu, ale fajnie było, nie ma co psioczyć.
No a jak? <laughs> No.
Dobra, tak wygląda ta miejscowa, także. <laughs> Atakiren. Od czegoś trzeba zacząć. <laughs> Od czegoś trzeba zacząć, kurde. Nie wiem, co to, jakaś chyba zaślepka. Zaślepko guzik, o. <laughs> Jakaś zaślepka albo jakiś guzik. Jakaś reszka, co z tego zostało, ale chyba bardziej mi to na jakąś zaślepkę, bo to jest takie mięciutkie, także żaden guzik to nie będzie. Jakaś zaślepka od czegoś, wiadomo, wyląduje w śmieciach, bo śmieci też zbieramy. Na pola wracamy, po co dziesięć razy to samo zbierać? <laughs> Kurde, tragedia. Zobaczcie, są takie miejsca, się człowiek normalnie zapada. <laughs> Kurde. Trzeba się stąd ewakuować, bo my stąd nie wyjdziemy, bo to już mamy dosyć po ostatnim wypadzie do Holandii. No i długo na siebie nie kazała czekać, kurde. Latuje coś okrągłego, ale stan, już widzę, że to będzie, o, dramat. Nawet to chyba nie jest moneta, tylko to jest guziczek. Tak, myślałem, że monetka. O, guziczek, wiadomo. <laughs> Wiadomo, no długo nie było tego, tego mojego no-name'a, także mamy, trafiamy no-name'a. Dawać go tu w kolano, nie ma co się nad nim tutaj litować, bo tu nie ma za bardzo nad czym, kurde. Kolanko musi być zaliczone, no bo jak? Bez kolanka to nie wypad, kurde. Także <laughs> Wlatuje pierwsze coś okrągłego, guzik. Ale łóżko ma. <laughs> Guzik zwany no-name'em. Czasy, nie wiem, pruskie cesarstwo. Może jeszcze jakiś starszy, na pewno cywilny. No, także pierwsze, pierwsze jakieś tutaj znalezisko, ciekawe, mniej ciekawe, zostaje zaliczone. No masz tam wuja wykopane. Wujek mówi, że nawet przez jego, przez lupę nie wie co. No ja mam też guzik takim.
Nie, bo taki zajazd chyba, wiesz? Dobra.
Pokaż. No jaki zajazd? Czytelna moneta, chłopie, kurde.
To jest taki ślepy, że kurwa przez dupę nie widział.
No kurde, ty nie, nie widzisz ty to? Pruska trójka.
No.
No nie wiem, że ty już nawet przez tą lupę nic nie widzisz, ty.
No to się tak odbijało od słońca, wiesz?
Jako słońce, jak w ogóle słońca nie ma. <laughs> Wujek chciał mnie znowu zrobić, kurde.
Przed chwilą było. <laughs>
No trójka pruska jak byk, widzisz. Albo i nie widzisz. <laughs> Jest korona pruska. Jest to jakaś część talara, która to nie wiem. Pokaż no sobie. No nie widzisz tutaj, zobacz, patrz. Herb się taki, ta korona pruska, widzisz ty?
No teraz ja widzę, no.
A wcześniej nie widziałeś, a?
Nie, bo to było ten, zajechane.
<laughs> Trzeba sobie wyczyścić na spokojnie, wujek. No, trójka z Prus. No stan jaki stan, no ale jest moneta. Szajde munce.
No, ty po dziesięciu minutach?
No, tam paluchem nie ma sensu, to ta patyna jest straszna, coś, że się taki zdziechowy dzień.
Nie.
No ale jest trójeczka. Trójeczka jakby, masz pierwszą monetę zaliczoną, także wygrałeś dzisiejsze zawody. Dostaniesz jednego skrzynkę od razu, skrzynkę ty kurde, skrzynko.
Skrzyneczkę. <laughs>
Dostaniesz może zero pięć jednego, małe piwko.
O.
<laughs> Dobra wuja, co, idziemy dalej.
<laughs>
No miejsce pola mamy tu do chodzenia pełno, no ale mówię, ciężko.
O, zobacz, sarny.
O, sarenki tam biegają, wujek od razu pokazuje, cyk. Także nie jesteśmy sami. Dobra. Startujemy dalej, idziemy wuja tutaj kosić te nasze fanty. No i teraz ja mam fajny fancik, kurde. <laughs> Wlatuje na parstek, na parstunio. Trochę tu ułamany, no ale niestety ziemia sponiewiera niestety te fanty. Także tak to wygląda. No ale jest naparstek. I to jeszcze taki mówię w miarę. Fajny, szkoda, że łamany, ale fant jest fant i cieszy, wiadomo. Tam była rzymska moneta wykopana, także <laughs> każdy taki sygnał i fan wychodzący tak. <laughs> Kurde, ciekawe co to. Nie, już to nie będzie żaden Rzym. Jakiś dzich kolejny, zajazd. Albo i nie. Ech, zajazd już widzę. Cynkowa moneta. Cynkowa moneta, także co to może być? Tylko i wyłącznie. <laughs> To nawet w to kolano już nic nie pomoże. Co to może być? Tylko i wyłącznie jedynka Adolfowa w stanie agonalnym. Także nie rozwodzimy się, bo nie ma nad czym. Hop do torby. Co ty tam masz, wujek?
Chyba,
Co?
chyba dzwona.
Takiego dzwona. Pokaż. Pokaż, co to jest. Ty, to faktycznie wygląda jak dzwon.
Co to kuźwa jest?
Albo kielich.
Kielich może, albo nie. Jakiś dzwon. <laughs> Kurde. <laughs> Joty, dzwon. Kurwa wuja, dzwona wykopaliśmy. <laughs> Dzwona wykopaliśmy, kurde. <laughs> Ty no, dzwon jak byk. Po.
Może to jakiś kościół był?
Ty, no dzwon.
No.
Cześć. <laughs> Ja, ale żeśmy dzwona wykopali, kurde. Się wykopali, to ty wykopali. Ty w ogóle masz coś ostatnio farta. Mnie te fanty omijają, a ty to w ogóle szalejesz. Fibula i inne cuda. Co, dzwon?
Jo, ale środka nie ma.
Pokaż. Nie no, dzwon. Dzwon jak byk, kurde, ale fajny.
<laughs>
Ty no, zarąbisty dzwonek. Że dzwon, no taki dzwon, nie dzwonek.
Taki stabilny już, nie?
Stabilny, mosiąc, nie?
No.
Ma takie zdobienia jeszcze? Nie, nie ma jakichś zdobień. Myślałem, że ma jakieś zdobienia, ale...
No już.
Nie, jakoś narlość chyba jest, ale to jest mosiąc, bo to dosyć ciężkie jest, kurde, to grzywuja. Ho, ho! Żeś trafił dzwona, kurde? Hm. To dzwona mamy wykopane tutaj wspólnie, wiadomo, ty znalazłeś, myśmy dwoje wykopali, kurde.
No a jak?
<laughs> No i elegancko, fajne znalezisko, kurde. Mówię, ty masz fart ostatnio do tych fantów. <laughs> Czeniu niestety nie ma kanalość, to jest, myśleliśmy, że to może być jakieś zdobienie albo coś. Jest to mosiężne, bo to dosyć ciężkie jest. O, to wuja. Teraz nic nie zostaje, jak do kościoła jutro iść, kurde.
No jak?
Rano do kościoła na siódmą, wujek, jutro.
To będzie dla żony na, na śniadanie, żeby przynosiła dzwonić. <laughs>
Aha, aha, a ty myślisz... <laughs> Albo dla ciebie, żebyś o piętnastej wstał.
Albo...
<laughs> Kurde, wesoło musi być, ale fajne znalezisko, to nie zmienia tematu.
No. Kurde.
No i znowu coś tu wpada okrągłego. Ale co to jest? <laughs> To już jest pytanie. Moneta? Nie. Nie, nie jest to moneta. Już wiem, co to jest. Jest to pokrętełko od lampy naftowej. <laughs> sto procent. Dawać w kolano trochę, albo i nie w kolano, bo to ma tu taką wypustkę, żeby mi spodnie dziurawych się za... spodnie dziurawe zaraz się nie zrobiły. Co to tu jest? Kosmos? <laughs> Czy jeszcze co innego? A, nie wiem, nie chcę tutaj wymyślać, ale mówię, z całą pewnością jest to pokrętełko od lampy naftowej, także kolejne znalezisko. Mam towarzystwo. <laughs> Kurde, ile? Ale ile? Raz, dwa, trzy. One się tam gonią, bawią. <laughs> Takie młode widać. Sarenki sobie, kurde, ganiają. No dobra, ale nie o tym mowa, bo... <laughs> Bo co? Bo jest kolejna, czy kolejna, no jest krągłość, nie? Te krągłości dzisiaj wyglądają jak wyglądają, niestety same zajazdy, a ta chyba też będzie zajazd. <laughs> Co my tu mamy? A jednak nie. <laughs> Czytelna moneta. Dycha Cesarstwo Niemieckie, jedziemy w kolano, bo to tylko im wyłącznie się nadaje w kolanko. Jakby ktoś jakieś problemy miał, to proszę do wujka zgłosić, że w kolanko idą. <laughs> Nie ma coś tu się rozczulać nad takimi rzeczami, bo to są pospolite monety, które z ziemi wychodzą. Dycha, dycha Cesarstwa Niemieckiego. Jakiś rok tu jeszcze odczytamy, ale jakiś początek chyba cesarstwa. Tak jest, tysiąc osiemset siedemdziesiąty szósty rok, także ten orzeł nie jest taki rozłożony na tej całej z tyłu monecie. Te, jak już jest rozłożony, to jest takie późniejsze, późniejsze cesarstwo, późniejsze, wcześniejsze, o jakoś tak to sobie tam można nazwać, także. <laughs> Ale nie zmienia to tematu, że wpada dycha, dycha Cesarstwo Niemieckie. I znowu coś tu wpada okrągłego, kurde, się zaczęło. Na pewno to pole jest potencjałem, tylko mówię, tu się ciężko chodzi, bo jak widać ten teren nie jest taki równy, są takie górki, pagórki i tam się tych najwięcej sygnałów, kurde, gubi. Co mamy? Kolejną monetę. Kolejny zajazd. O! <laughs> I to jeszcze w ogóle cynkowa moneta w takim stanie. <laughs> Normalnie to ona jest zjedzona cała. Ale jest piątka, pięć fenoli. Oczywiście kolanko, no bo jak nie, jak tak. Kolanko. Tak delikatności. Jak widać pięć, pięć feningów, pięć rajchpfennigów, czyli e, trzecia Rzesza. E, monety bite już w czasie wojny, bo są cynkowe. Są takie ładne złota, <laughs> tak zwane złota trzeciej Rzeszy. <laughs> Monety bite przed drugą wojną światową są w pięknym stanie, naprawdę wychodzą jak z Republiki Weimarskiej. No, a tu niestety cynkowa piątka, ale mówię, jak jest czytelna, to i tak jest sukces. Także mamy kolejną monetę. Kolejny fancik, już druga łyżka z tego pola wykopana. <laughs> Pewnie też na sto procent będzie łyżka ze szpitala, <laughs> szpitalna. Tak jak tamta, bo tamta chyba nawet podobna była, <laughs> czyli już będą dwie. Także sprawdzamy, będzie Krankenhaus czy nie będzie Krankenhaus? <laughs> Nie, chyba coś innego będzie. Ach, kurde, z tym czyszczeniem tutaj. Nie. Nie. <laughs> Srebro oczywiście też to nie jest. <laughs> Ale zabieramy zawsze jakiegoś śmiecia, fanta mniej na tym polu. Fancik. Kolejny fancik z typu wentyl. <laughs> Kurde, jakiś wentyl taki większy, może jakiegoś, nie może, tylko na pewno chyba od traktora albo czegoś jeszcze innego, jakiejś maszyny rolniczej, która tędy jeździła, już łamane zostało. Ale nie zmienia tematu. Kolejne znalezisko, jakiś wentylek flatuje, hop. Nam rozpadało, także pogoda nas nie rozpieszcza. Ale są fanty, kurde. Co my tu mamy? Coś wlatuje. Co to tu jest? Monetka chyba będzie. Monetka. O, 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 o. Jest coś fajnego. Jest coś fajnego. Guzik. To będzie guzik, ale słuchajcie, nie będę go tu sztarł, bo chyba mi się wydaje, że to może być jakiś taki ciekawy, ciekawy guziczek. Także biorę się za czyszczenie oczywiście. W kolano nie będziemy go dawać, bo wiadomo, są rzeczy, które można w kolanko uderzyć, są rzeczy, których nie można w kolanko uderzyć. Jest ten guzik po wyczyszczeniu, słuchajcie. Hm. Cóż to za jeden? Nie wiem. Ciężko mi powiedzieć. Jakiś taki jakby pozłacany, kurde. <laughs> Nie no wiadomo, złoto to nie jest.
Ale ma tu jakiś herb. Teraz nie wiem, jakiś lew tu jest, to może... Ach, z tym paluchem przetarłem. trzydzieści razy tarcia, przetarcia, potem jest, słuchajcie, jest jakiś lew, jakiś herb, jakaś korona, także nic tutejszego raczej to nie będzie. Może być jakaś Belgia, Holandia, nie wiem co jeszcze. Ole, to nie zmienia tematu, że to już jest całkiem fajne znalezisko, także swój fan dnia ja mam. Wujek dzwona ma, <laughs> dzwona wykopał, a ja mam fajny guzik, także no. Także co? Jest super, elegancko. Trochę na tą łąkę zobaczyć, kurde, nie wiem, te badyle już tak sterczą, ale tam też mogliśmy wejść. Nie było z tym problemu, bo to i tak wszystko w ziemię idzie. Ale w drodze do tego wpada coś okrągłego. <laughs> Patrzymy, wujek tam w ogóle z drugiej strony poszedł. Się rozpadało. O, dycha cesarstwo, kolejna, ale ta jest całkiem inna już. <laughs> Jak widać, tu w ogóle mega, mega w ty, na, na tej tutaj takiej łące tutaj, nie wiem, łąko, pole, nie wiem co to jest dokładnie, naprawdę w fajnych stanach rzeczy wychodziły, a tu na tym polu zobaczcie, takie same zajazdy, no akurat ta moneta jeszcze w miarę fajna i czytelna. Taka trochę obtarta, jest to dziesięć e, feningów, drugie dzisiaj już wykopane, tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty piąty. Tamta było tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty szósty i zobaczcie w jakim stanie, a zobaczcie w jakim ta jest stanie. I ta, tamta była tam wykopana, o gdzieś tam dalej, a ta została tu wykopana. Jaka jest różnica w tym wszystkim? <laughs> No, ale się rozpadało. Ale jest dyszka, dziesięć fenolków, początki Cesarstwa Niemieckiego, także kolejna moneta. To będzie chyba runda ostatnia już, co?
Chyba jo.
Bo to się rozpadało, kurde, jak nie, po, ach, pogoda, mrozy, śniegi, deszcze, up, ach, nie dogodzisz, co masz?
<laughs> Widzisz? First.
A teraz ja cię zaskoczę. Dlaczego cię zaskoczę?
Masz do, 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 do kompletu? <laughs> O!
<laughs> Zobacz, czy to też to samo?
<laughs>
<laughs> No i mamy komplecik.
Jo.
Zbierasz, trzymaj już ją do zupy.
O, o.
<laughs> No nie wiem, <laughs> dobra, bierz te śmieci, bo mi ciężko.
<laughs> Aha.
<laughs> Pokaż, co tam trafiłeś. Ojejku.
Dwójka chyba zielona.
Dycha, <laughs> dwójka, ta twoja.
Dycha.
Ja ci powiem, ta lupa chyba, ja ci muszę mikroskop kupić, a nie lupę, kurde.
Ja przez lupę nie patrzałem, bo deszcz pada.
No, dycha Adolfowa, ale w fajnym stanie. Kurde, nie wiem, raz te monety wychodzą tutaj w takich stanach opakata. Też dycha.
Jo?
No.
A to piątkę widziałem. Hmm.
Piątkę ty to widziałeś?
Mhm.
Ciekawe gdzie. <laughs> Też dycha Adolfowa. Już po wielkości nawet widać.
No to mam dwadzieścia.
No, to masz razem dwadzieścia feningów, wujek, to chyba na bułkę będzie. A czy tutaj? A, tutaj ten, ten.
No, no to ten to. No.
No, no coś tu jest, nie jest tak źle, nie?
Ta.
Pochodzone ta pogoda, no nie, <laughs> niestety.
No niestety, no.
Się nam rozpadało znowu, także ja myślę, to będzie ostatnia runda do auta. Co wyjdzie, to wyjdzie, a jak nic nie wyjdzie, to co?
No.
Wujek, dzisiaj sobota, co będzie?
Ha.
<laughs>
Ha, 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 ha. Trzeba się ogrzać, nie?
Trzeba się rozgrzać ciepło, bo jakiś herbatka z rumem czy z czymś, kurde. A jutro niedziela i leżaki, nie?
Tak, tak.
<laughs> Życie, życie, życie wykopkowe, weekendowe, nie wuja?
<laughs> No.
Dobra, idziemy dalej. Runda taka ostatnia, mówię już i schodzimy, bo to naprawdę nie ma mniejszego sensu. Padało, dobra wuja, jedziemy z tym sygnałem na żywo jednym. Wuja mówi, fajny sygnał, no to kopiemy, zobaczymy co na żywo wyjdzie, nie wuja? <laughs> Kurde, co to za pogoda masakralna. No, jedziesz z nim. Masz nastawiony ten pinpointer?
Jo, ty mi go nastawiałeś.
Aha, no ja.
Tak jest.
<laughs> Pokaż, co to jest.
No, obrączkę na pewno.
A, obrączka.
Ptasia.
A, jo, obrączka ptasia.
Nie?
Tutaj numer widać u góry. Ach, już ta kamera mi się zalała, kurde, już dobrze nie widać tu nic. Czekajcie chwilę, niech o tutaj się nastawi porządnie. O, ustabilizuje. O, cyk, widać dziewiątkę, także ptasia obrączka. <laughs> To, co z niej zostało, wujek. No ale masz, na żywo wykopane.
<laughs> No a jak?
I co, zadowolony, nie? Fanty są, kurde. Fant masz swojego dzwona dzisiaj wykopałeś, także...
Są, są. <laughs> A.
Dobra, idziemy tą rundę dalej. Się pogodowy Armagedon zrobił jeszcze w drodze już do auta, już uciekamy stąd. Wlatuje guziczek taki maluchny. <laughs> Wiadomo, no name. Chociaż dzisiaj jednego no name'a nie, no jeden nie jest no name, jest fajny guzik. Jestem ciekaw, co to za jeden. Może mi się uda, uda go odnaleźć, to na pewno już widzieliście, co to za jeden cudak był. A tu mamy guziczek zwany no name'em, jakiś cywilny. Maluśki, ląduje w torbie, hop. Jeszcze na wyjściu mówi, że monetę trafi jakąś zieloną, piękną patyną. No to kurde, dajesz szybciutko na biegu.
Ty.
Myśmy już was tam pożegnali, ale... Która to?
Tu. A to nie zielone. <laughs> No, to się wydawało zielona.
Co to kuźwa jest? A, już wiem. Wiesz, co to jest za moneta?
Nie?
Dwa fenolki, Cesarstwo Niemieckie. Z tym orełem z tyłu, takim orzełkiem.
Mhm, mhm. No.
No i fajnie, kurde, masz cztery chyba monety, ja też mam cztery.
Tak.
No i ten dzwonek twój, nie? Kurde, <laughs> żeś wykosił.
Mhm. Akurat dzwoni.
A, dzwonią, dzwonią dzwony, to będą fanty, wujek, nie? Czy jak?
No a jak?
Czy nie? Co? No, fajny jest ten dzwonek, naprawdę. Dzwonek ci, dzwonek ci się udał, kurde.
No.
Kurde, się rozpadało, ten telefon mi się cały, ta kamera mi się rozmazuje, także przepraszam za te rozmycie. Ale dzwona żeś wywalił, nie ma co, kurde, fajny dzwon, naprawdę.
No.
Taki mosiąc no, ciężki jest, kurde, ma te swoje lata na pewno.
No.
Fajna znajdka, hop.
Co to jest?
Wam jak się podobało, oczywiście wiecie, co macie zrobić. Łapeczkę do góry. Cały czas oczywiście zachęcam nowych widzów na kanale do tej subskrypcji, nacięcia dzwoneczka, żeby być na bieżąco. I co, wuja, będziemy się żegnać. Ten kolejny deszczowy wypad.
No.
Wszystkie wypady ostatnio to nas deszczem zalewają, no ale taki mamy klimat, lepiej to nie będzie. Zima idzie, trzeba, mówię, ta miejscówka tutaj zostaje, ta z tyłu, tam <laughs> wszystko zalane. Wodą można łódką śmiało pływać, także tam też zostaje. Mówię, ale trzeba poczekać, się deszcze ustaną, to trochę tam wsiąknie. I oczywiście coś jedziemy jeszcze poszukać teraz, póki jest widno. Sobie przygotować na tą zimę, bo wiadomo, trzeba gdzieś pochodzić. Oczywiście laski mamy też tutaj takie. Nie, wujek, te lasek nasz tam, gdzie ten hangar był i te skarby, co opowiadałeś, to też tam chcemy wejść zobaczyć, ale mówię, najpierw niech się zrobi porządny mróz, jak pola, jak będzie beton na polach, wtedy pójdziemy do lasku.
No, no.
Dobra, koniec gadania, bo się znowu rozwinąłem. Także trzymajcie się do następnego odcinku, hejo!